Słuchajcie, stacja R M F F M podała w czwartek, że, uwaga, Komenda Główna Policji analizuje możliwość zatrudniania w polskiej policji osób, które nie są polskimi obywatelami. Podkreślę jeszcze raz, które nie są polskimi obywatelami. Tutaj nie chodzi o obywateli polskich jakiegoś innego pochodzenia, tylko chodzi o osoby, które nie są polskimi obywatelami. Jak czytamy, miałoby to pomóc, cytując, w pokonaniu zapaści kadrowej i rozpoznaniu uwarunkowań kulturowych migrantów. Chyba nie muszę mówić, że ten dru- to drugie wytłumaczenie, ten drugi argument jest delikatnie mówiąc mało wiarygodny. Jest to typowa podpucha i typowa chęć uspokojenia społeczeństwa. Więc tak, można to skomentować na dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, nie znam żadnego szanującego się państwa, które zatrudnia w służbach obywateli innych krajów. Dla jasności, nie mówię tu o takich sytuacjach jak na przykład Legia Cudzoziemska we Francji i w Hiszpanii. To jest trochę inna sytuacja, bo to jest specjalna jednostka, jakby jedna konkretna, która ma się składać z cudzoziemców. Natomiast co do zasady, jakby w normalnym trybie, nie kojarzę, żeby jakieś państwo to robiło. Być może robi. Ja takiej sytuacji nie kojarzę. Jest to delikatnie mówiąc niebezpieczne, ponieważ jeśli ktoś nawet jeszcze nie ma, biorąc pod uwagę, jak w Polsce łatwo niestety jest to obywatelstwo dla cudzoziemców zdobyć, to jeśli ktoś jeszcze tego obywatelstwa nie ma, no to pokazuje, że ten człowiek raczej jakoś specjalnie długo tu nie żyje i specjalnie mocno zaszczepiony kulturowo i społecznie nie jest. Więc po pierwsze, branie kogoś takiego do służby, do policji w tym wypadku, delikatnie mówiąc, może godzić w bezpieczeństwo kraju. Natomiast jest też drugi aspekt, taki aspekt stricte społeczny. Wyobraźmy sobie teraz Ukraińców, Gruzinów, którzy na przykład zabezpieczają w cudzysłowie Marsz Niepodległości i pałują jego uczestników. Nieprzyjemna wizja, prawda? Można powiedzieć, że sam ten postulat, miejmy nadzieję, że nie wejdzie w życie, ale sam ten postulat jest kolejnym krokiem milowym multikulturalizmu w Polsce.